W urnie znajdują się trzy kule białe i cztery kule czarne. Losujemy dwie kule kolejno. Dwa razy losuję kolejno. Co to znaczy? To znaczy, że nie wracam po wylosowaniu pierwszej kuli do worka, tylko patrzę, jaka ona jest, zapisuję wynik, odkładam na bok i wkładam rękę kolejny raz do urny i losuję drugą kulę. Zatem jest to doświadczenie dwuetapowe. W pierwszym etapie, jeśli włożysz rękę do urny, co możesz wylosować? Możesz wylosować kulę białą albo kulę czarną. Z jakim prawdopodobieństwem wylosujesz kulę białą? Są trzy białe, a wszystkich kul w urnie jest siedem. A z jakim prawdopodobieństwem możesz wylosować kulę czarną? Cztery kule są czarne na siedem wszystkich kul. Pierwszy etap doświadczenia losowego już mamy za sobą. Jeśli została wylosowana kula biała, wkładam rękę do urny kolejny raz i co mogę wylosować? Kulę białą albo kulę czarną. Z jakim prawdopodobieństwem kulę białą? Ile jest już kul w środku? Skoro już została wyciągnięta na początku biała, no to zostało ich w środku sześć. Ile zostało kul białych? Były trzy, ale została za pierwszym razem zabrana jedna, więc zostały dwie białe, a czarne nadal są cztery. Teraz druga część naszego drzewa. Jeśli za pierwszym razem została wylosowana kula czarna, no to teraz wkładam rękę do worka, mogę wylosować białą albo czarną kulę. Kul w worku jest sześć, o jedną mniej, bo tą czarną już zabrałem. Ile było czarnych? Cztery były, jedną zabrałem, to zostały trzy, a białe zostały nadal trzy. Tak wygląda twoje drzewo stochastyczne. Masz wypisane prawdopodobieństwa. Teraz musisz być pewnym, że to drzewo jest sporządzone poprawne. Sprawdź. Suma daje na gałęziach jeden? Daje. Bardzo dobrze. Tutaj suma na gałęziach daje jeden? Daje. I ostatnia tutaj suma daje jeden na gałęziach? Daje. Świetnie, sprawdzone. Drzewo stochastyczne, masz poprawnie zapisane prawdopodobieństwa i możesz już teraz zabierać się za rozwiązywanie tego zadania.
Zdarzenie A. Kule będą jednakowego koloru. Zatem prawdopodobieństwo tego zdarzenia poszukaj na drzewie, które sprzyjają wyniki. Biała, biała. Czarna, czarna. Ten wynik również sprzyja zdarzeniu A. Zastosuj regułę mnożenia drzewa. Więc zaczynasz od samego początku, zbierasz prawdopodobieństwa, mnożysz je, więc zaczynamy. Pierwsza gałąź do pierwszego wyniku sprzyjającego. trzy siódme razy dwie szóste dodać i od początku cztery siódme razy trzy szóste. Oblicz prawdopodobieństwo tego zdarzenia. sześć, siedem razy sześć to czterdzieści dwa. Dodać. I tutaj również dwanaście czterdziestych drugich. Wspólny mianownik mamy. I teraz doprowadzamy do najprostszej postaci nieskracalnej, czyli jeszcze tutaj możemy skrócić trzy siódme. Masz prawdopodobieństwo zdarzenia A. Teraz prawdopodobieństwo zdarzenia B. Kule będą różnych kolorów. Odszukaj i zaznacz na drzewie wyniki sprzyjające temu zdarzeniu. Zastosuj regułę mnożenia drzewa, więc idź po gałęziach, przemnóż je, pamiętaj, ile idziesz razy, tyle razy musisz to dodać. Więc teraz tylko przelicz. To dwadzieścia cztery czterdzieste drugie, doprowadź do ułamka nieskracalnego. Możesz podzielić przez dwa, a to jeszcze przez trzy skrócisz cztery siódme. C. Co najmniej jedna kula biała. Co to znaczy co najmniej jedna biała? Więc albo wypadnie biała i czarna, albo dwie białe. Zatem podkreśl wyniki sprzyjające zdarzeniu C. Tu jest jedna czarna, jedna biała, czarna, biała, czarna, czarna nie sprzyja. Zatem teraz P od C. Możesz zastosować regułę mnożenia drzewa, ale to są prawie wszystkie wyniki. Policz C od prim, czarna, czarna, to będzie cztery siódme razy trzy szóste, to jest dwanaście czterdziestych drugich, a to jest dwie siódme. Zatem prawdopodobieństwo zdarzenia C to jeden minus P od C prim.
jeden minus dwie siódme to pięć siódmych. Prawdopodobieństwo zdarzenia D będzie co najwyżej jedna kula czarna. Co najwyżej jedna czarna, więc D prim będą dwie kule czarne. Więc P od D prim to będzie tak samo jak i P od C. Zobacz, te wyniki sprzyjają zdarzeniu D, więc króciutko można napisać bez obliczania P od D prim. P od D to jest tyle samo co P od C, a to jest pięć siódmych. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.